Zapraszamy na kierunek Technik organizacji turystyki. Ten kierunek nie tylko przygotuje Cię do pracy w branży turystycznej, ale poszerzy Twoje horyzonty, zaspokoi Twoją ciekawość świata. Lubisz wyzwania i przygody? Rozpocznij nową z Technikum T E B Edukacja w Rybniku. Naucz się planować podróże i różne atrakcje turystyczne. I już dziś zaplanuj je razem z nami i dołącz do naszej turystycznej ekipy. Zastanawiasz się, na czym polega praca rezydenta? Co należy do obowiązków pilota wycieczek? Lub czym zajmuje się animator czasu wolnego? Jedno jest pewne, łączą pracę z pasją i przyjemnością. Zwiedzaj świat! Zorganizuj się turystycznie z Technikum T E B Edukacja Rybnik. Czekamy właśnie na Ciebie.